Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w odcinku typowo kosmetycznym, mianowicie postanowiłam Wam nagrać wreszcie moją opinię na temat różnych maseł do ciała, które ja akurat przetestowałam w jakimś czasie, powiedzmy. Dlaczego dopiero teraz? Bo wiedzieliście już o tym, że tam kiedyś sobie kupiłam różne masła do ciała. Dlaczego teraz? No dlatego, że właśnie musiało trochę czasu upłynąć, żebym mogła Wam powiedzieć, co myślę o konkretnych masłach do ciała, ale zrobimy też tak, że ja będę tutaj Wam tak bardziej na bieżąco jeszcze wrażenia mówić o tym, jak będę smarowała sobie jakieś tam fragmenty skóry, no i potem oczywiście co do tej pory zaobserwowałam. Mam ich tutaj sporo, także żeby nie przedłużać, żeby ten odcinek nie był za długi, to zacznę do Was już mówić i pokazywać. Mianowicie pierwsze masło do ciała, moi drodzy, to jest masło Babuszka Agafia. Babuszka Agafia to jest pomarańczowe masło do ciała. Powiem Wam, że jak dla mnie i dla moich znajomych, bo ja już też tak pytam różne osoby, bo wiecie, z zapachem różnie to u mnie jeszcze jest, ale jak dla mnie to rzeczywiście jest to zapach taki pomarańczowy, chociaż jeszcze z czymś bardzo przyjemny, taki owocowy, delikatny, nie jakiś duszący, naprawdę fajna sprawa. Jest to masło do ciała, które ma 300 ml. Niedrogie, bo ono tak od 8 do 11 zł, no za 10 można kupić różnie. I teraz jaką ono ma konsystencję? Jak tak dotkniemy to masło do ciała, to ono jest takie bardzo aksamitne, ale wydaje się dosyć takie, no może nie że stałe, broń Boże, gęste, ale dosyć mocno gęste. I jak weźmiemy to masło i posmarujemy nim sobie skórę, to ono jest takie bardzo dobrze rozprowadzające się, ma chyba dosyć dużo oleju w sobie, takiego, że nie ma problemu z poślizgiem, bardzo dobrze się to masło rozprowadza. Także jest mięciutkie, dobrze otula skórę. Ta skóra dostaje takiego ładnego zapachu, delikatnego bardzo, ale też wyczuwalnego moim zdaniem delikatnie. I robi się taka bardzo fajnie nawilżona, aksamitna, wygładzona, taka fajnie otulona, więc tak bym powiedziała. Fajne masło, naprawdę polecam i myślę, że ja do tego masła, jak tylko zużyję, na pewno wrócę, no pewnie już nie w tym roku, w sensie nie w tym sezonie zimowym, ale w kolejnym, bo jest naprawdę bardzo fajne. Kolejne masło do ciała to masło Cafemimi, to jest masło mango i kokos, 110 ml, czyli wcale nie jakieś bardzo duże, ale ono też nie jest drogie, ponieważ to masło też coś kosztuje około 12 zł. No wiecie, zależy od cen i od sklepów, ale tak mniej więcej. Mango i kokos.
Ja bym powiedziała, że ja tutaj czuję bardziej mango niż kokos, ale tak jak mówię, ja bardzo wiarygodną osobą co do zapachów teraz niestety nie jestem. Czuję troszkę, ale mało, a jak już tak powącham dłużej, to zaraz nic nie będę czuła, no aczkolwiek na szczęście pamiętam i też mówię, mam opinię od znajomych. Jakie jest to masło? Powiem tak, to jest masło, które już jest troszeczkę rzadsze od tamtego, konsystencja taka również masełkowata bardzo, broń Boże jakiegoś tam balsamu, nie, nie, nie. Zapach, tak jak mówię, dla mnie mango ewidentnie się tutaj wybija, kokosu ja tu nie czuję. To jest taka moja opinia. To jest również masło, które się bardzo dobrze rozprowadza, nie ma problemu z rozprowadzeniem tego masła. Również jest takie dosyć takie, może mniej aksamitne jak tamto, ale też bardzo fajnie na skórze się zachowuje i ta skóra się robi taka delikatna, no taki niemowlaczek. Także również bardzo, bardzo polecam i moim zdaniem na skórze jest wyczuwalne. No dzisiaj akurat dobry dzień mam, bo nawet jeszcze czuję, więc nieźle jest. I to jest drugie masło. Kolejne masło do ciała, jakie Wam pokażę, to jest, moi drodzy, masło już troszkę droższe, masło Youpe. To jest rozmaryn i kadzidłowiec. Ono ma 200 ml. Kosztuje niestety dużo, to znaczy też ma różne promocje i warto sobie tam ogarniać te promocje. Teraz na Pigmencie, w drogerii Pigment chyba kosztuje 25 zł, ale tak to nawet 30 zł, ponad 30 też kosztuje. Moim zdaniem w tym maśle tutaj przebija zapach ziołowy. Ewidentnie czuć, to jest pewnie zapach rozmarynu, jakiegoś kadzidłowca. Jaka to jest konsystencja? Również bardzo, bardzo aksamitna. Taka trochę jak ta pierwsza, aczkolwiek chyba nieco, mimo wszystko nieco mniej gęsta. To jest też masło, które się dobrze rozprowadza, ale moim zdaniem nieco gorzej od tamtych pozostałych. To znaczy, oczywiście, że da się go rozprowadzić, nie, to nie jest tak, że się nie da, ale ten poślizg jest odrobinę mniejszy i jak najbardziej na skórze zostaje ten taki ziołowo, delikatny, nie ziołowy zapach. Mi on osobiście w ogóle nie przeszkadza, wręcz mi się nawet podoba. Przyjaciółka jak u mnie była, to też chętnie go używała, bo też mówiła, że fajnie. No, to jest to masło, także również polecam. Też nawilża, też odżywia odpowiednio, także naprawdę super spoko masło.
Kolejne masło to jest masło również z podobnej półki, to jest masło Nacomi. Masła Nacomi, wiecie, kosmetyki Nacomi mają często różne fajne promocje, zwłaszcza w Hebe, więc tam sobie warto to obserwować. To jest masło, które ma niestety 100 ml. To jest masło, akurat to moje, to jest o zapachu greckie lato. I to jest, słuchajcie, ciekawe masło, bo to masło w ogóle, jak ja zobaczyłam pierwszy raz, to powiedziałam ojej, dlatego że to jest masło, które ma totalnie gęstą konsystencję, taką wręcz powiedziałabym trochę twardszą. Ale słuchajcie, co ciekawe, to masło wcale nie jest złe. Ktoś by powiedział, twarde to ja nie chcę. Słuchajcie, jak się to weźmie i jak się to rozgrzeje, tak po prostu wystarczy troszkę o tak, to jest tak cudowne, cudownie olejowe takie wręcz powiedziałabym, ale takie masełko, nie że olej. Ma tak piękny zapach, no zapach takiego lata, <laughs> rzeczywiście. Greckie lato to jest chyba dobre określenie, lepiej bym tego nie nazwała. Takie odrobinę owocowe, z czymś jeszcze takim, może troszkę jakby takim męskim zapachem, no coś takiego. I teraz jak to się zachowuje na skórze, jak się to rozgrzeje, rewelacja. Moja przyjaciółka, jak u mnie była, masowała mnie na tym, ponieważ nie miałam żadnej oliwki i masowała mnie właśnie na tym maśle. To mówi, że jeżeli się weźmie go troszkę więcej i się rozgrzeje dobrze w rękach, świetnie się zachowuje na skórze. No, będę już cała po prostu zamasełkowana. Także polecam. 100 ml, ale niestety cena tego masła jest dosyć duża, dosyć wysoka, dlatego że, no tak jak mówię, Nacomi niestety kosztuje. Ja chyba za niego dałam coś 20 kilka złotych, ale ono nawet do 30 dochodzi. Kolejne, moi drodzy, masło do ciała to jest masło Bielendy. To jest chyba też 200 ml. To jest masło akurat śliwka, kakadu i coś tam jeszcze, chyba masło shea. No zapach ma taki, wiecie, ja nie potrafię tego określić, ale on jest bardzo ładny. Też mi koleżanka powiedziała moja, że piękny zapach, że bardzo jej się podoba, bo ona ode mnie to masło dostała na urodziny, a nie, nie na urodziny, na Mikołaja. I piękny zapach. Słuchajcie, masła w ogóle Bielendy, tak jak powiedziałam Wam chyba kiedyś już gdzieś w jakimś filmie, polecam w ciemno. Absolutnie możecie masło Bielendy zamawiać w ciemno, nie musicie w ogóle znać zapachu, bo jak moim zdaniem wszystkie są bardzo ładne. Również fajnie się rozprowadza, jest bardzo aksamitne, ma dobry poślizg na skórze, dobrze otula skórę, bardzo fajnie nawilża. Ja Bielendy masła używam od bardzo, bardzo wielu lat i jestem zadowolona. Te masła również są w różnych cenach, czasem kosztują 19 zł, czasem ponad 20, także naprawdę można znaleźć promocję i no to się rzeczywiście opłaca. Tutaj mam, słuchajcie, totalnie zdezelowane pudełko. To kupiłam akurat na wagę, bo u nich można tak kupować, to jest mydlarnia u Franciszka.
Mają również swoją stronę. Ja to kupiłam na wagę i to jest masło malinowe. Słuchajcie, to jest twardsze masło, trochę podobne jak Nacomi, ale słuchajcie, jak się je, już jego nie będę rozprowadzać, bo już go bardzo dobrze znam, bo już mi się kończy w ogóle. Pięknie pachnie malinką, no tak naturalny zapach maliny, że to po prostu, o jesteś, szok. Natomiast bardzo dobrze jak Nacomi się rozprowadza, bardzo dobrze natłuszcza, nawilża, to jest taki olejek wręcz. Była u mnie koleżanka, która ma problem z suchością rąk. Jak sobie tym posmarowała, stwierdziła, że rewelacja. Także bardzo polecam. Już mam go dosyć długo, jest bardzo wydajny. I ostatnie masło, jakie pokażę, to jest masło takie chyba w sumie, no w sumie taki hicior. Ja miałam na razie tylko kokosowe. Wiem, że Ania z kanału My Beautiful Life miała waniliowe i ona uwielbia te waniliowe. Ja też, aczkolwiek jeszcze sobie nie kupiłam. No myślę, że trafię tam albo jak teraz jeszcze są zamknięte sklepy, to być może nawet wiecie co zrobię, zamówię sobie, bo można też oczywiście przez stronę The Body Shop, kokosowe. Pięknie pachnie kokosem, mało mam bardzo już tego masła, jest wydajne, mam go też już bardzo długo i to jest również masło, które ma taką bardzo podobną konsystencję do tych poprzednich, nie twardą, luźniejszą, ale też taką gęściejszą, dobrze się rozprowadza, fajnie nawilża i długo utrzymuje się zapach na skórze. Także słuchajcie, naprawdę świetne masła, to byłoby już na tyle. Pokażę Wam je wszystkie za chwilkę, tak na zbliżeniu, żebyście sobie mogli jeszcze zobaczyć. Postaram się do wszystkich dać Wam linki, żebyście mogli sobie te masła znaleźć. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla kogoś przydatny. Mi się wydaje, że to jest taki czas, że jeszcze te masła do ciała kupujemy, bo jest czas zimowy, bo jest sezon grzewczy, bo przyda nam się nawilżenie naszej skóry. Masła to jest po prostu coś wspaniałego, ja uwielbiam. Zresztą latem czasami też dobrze jest mieć masło do ciała. Ja szczerze powiedziawszy nawet wolę masła niż balsamy. Także trochę mi się tego nazbierało, niektóre już zużyłam tak w połowie, niektóre jeszcze nie w połowie, niektóre już kończę. Myślę, że do końca sezonu zimowego uda mi się zużyć, a to, czego nie będę mogła zużyć, to jeszcze mi zostanie na trochę później albo komuś po prostu podaruję. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla kogoś przydatny, mam nadzieję, że dobrze Wam się to oglądało i że skorzystacie i że może kupicie sobie któreś z tych maseł. Zapraszam, zachęcam i w ogóle trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa pa!